Nie mów, że ja gówno, bo nie jestem gówno. A ty jesteś gówno, bo jesz gówno. Nie jesteś żadną muchą, bo muchy nie jedzą gówna. Po prostu im pachnie dobrze i ja ich rozumiem dupa. Bo dupa jest y, fajna całkiem. Nie wiem, co ja gadam całkiem. Ale mówię <laughs> wam, że Lego Fortnite to jest niezła morda. Mm, lecę sobie i tutaj jest Nitro Dro- Drome. Przecież to nie jest dron, a mówi, że jest dromem. A to nie jest chyba to samo, ale to jakiś morda furasa jest chyba. Nie rozumiem, po co oni dają wątki jakieś gejowe y, do Fortnite'a w ogóle. No tam jakiś koleś mógł zmienić płeć na, ch- y, z chłopa na babę. Gdy wchodził do okularów trzy D, to wtedy stało się bab, babsztylem babem. <laughs> No i wtedy ja wam mówię, że to jest jedno wielkie gówno. Szambo, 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 gówno, gówno w szambie. Nie ma niczego w szambie, y, a ty nie jesteś żadnym w rambie. Nie, jest, nie, nie grasz żadnej głównej roli w rambie. Po prostu tam umierasz szybko y, i bardzo marnie. No. Ja nie oglądałem tego filmu, ale pewnie to jest coś o tym stylu, że Indiana Jones wchodzi do y, legendy y, John Skillu. A John Skill to jest skill Johna. Johna, który ma fajnego gielona. Znowu nie wiem, co to znaczy, ale pewnie to jest jakaś wódka czy coś. No, ale mam bardzo twardą kość. Od mleka wypiłem i dostałem y, umocnienia. Mm, nie no, to nie jest nic do picia, ani do jedzenia. Ja wam mówię, że Neon Racing Rush to jest coś, y, co mówię temu plask. Nie wiem dlaczego. Nigdy nie jest z tekstu. Zawsze z freestylu, ale zawsze niebieski. Teraz różowo, znowu jest sezon, w którym jakby Max Payne wlatuje na niebiesko. W Fortnite nowy sezon to jest yy, znowu to samo. Karnet słaby, yy, ale przynajmniej coś nowego. Yy, o tako. No bo tam jest skin, który y, jest przeróbką starego. A ty mówisz do swojego starego, kup mi fałdolce, żebym uzbierał na karnet, bo inaczej y, ci, ciebie sprzedam na, na kartel. Narkotykowy kartel to nie jest dobra rzecz, bo tam sprzedają narkotyki i nie bierz y, narkotyków, nie. No. <clears throat>